To, co właśnie widzicie, to próba pobicia mojego rekordu w aimie.
Nie.
Jest on wykonywany na starej myszce, więc wynik nie jest zbyt dobry. A to, co teraz widzicie, to nowa myszka od Attack Sharka, na której muszę pobić ten rekord. Ej, dobra, jestem pierwszy raz w Fortnite na tej myszce. Co jest? Ej, dobra, jest zupełnie inaczej, niż się spodziewałem. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, na co się pisze.
Zobaczymy, co to będzie. O! Dobra, trzy, o! Dobra, głowa. Głowa. Dobra, głowa. Dobra, mi się gra. Głowa. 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 Po pierwszej rundzie mogę powiedzieć wam, że ta myszka jest naprawdę dobra, ale trzeba się do niej po prostu przyzwyczaić. Dlatego nie przestawałem grać i starałem pobić się rekord.
W końcu po paru próbach stało się to. Może teraz się uda.
Co jest? Dobra. Jo. Proszę. Szybko. O.
Jest! Chyba 100 było przed timerem, proszę. Ja pierdzielę, udało się! A teraz przenieśmy się do drugiego zadania, w którym nie będzie już tak łatwo, ponieważ będę musiał zrobić 40 triple editów. Dobra, jesteśmy już na mapce i przetestujmy sobie myszeczkę, dobra. Quadro edit, siedzi, triple siedzi. Nie no, szczerze, o, będzie mega łatwo w tym wyzwaniu, będzie mega łatwo, ta myszeczka tak oddaje. No patrzcie to, patrzcie to, robię 40 triple editów teraz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 3, Boże, 30, 30, 40, chyba 40, <laughs> co jest? Tak od razu? 40 triple edit? Ej, dobra, szczerze nie dowierzam w to, że zrobiłem za pierwszą próbę 43 quadro edity. Ja pierdzielę, ta myszka jest taka dowalona. Przede mną ostatnie i najtrudniejsze zadanie. Muszę wygrać 3 rundy pod rząd w 1v2 przeciwko widzom z mojego Discorda. Bez litości, bez wymówek, albo to wygram, albo polegnę na oczach wszystkich. Dobra, ja się boję, oni mogą być pro, szczerze. Ja swoich widzów znam i oni strasznie ogarniają. Za chwilę zobaczymy w sumie. Lecimy. O, oj, 20. Dobra, jeszcze na tej myszce totalnie nie ogarniam. Full box? <laughs> O nie, dobra. Dałem Rafa box. 115? Dead? Dobra, chodź. Wbijam, idę do góry, idę do góry. Dobra. Rybka. Lecimy edit kurs. I lecimy edit kurs, widzowie. Pamiętajcie o kodzie Endi36. Ale lecę! O, nie trafiłem pompy! O mój Boże. Ale bot. Nie! Żyję! Dobra, nie jestem... O! No! Pierwsza gierka. Wygrywam. Dobra, lecimy z następną gierką. Może być trochę ciężej. Albo nie, dobra. Lecę.
Rajadão de xereca Mac.
Po tym klipie pewnie myślicie, że Endi zginął. Nic bardziej mylnego.
Co jest grane? Co ja dałem gościowi? Ja cię kręcę. 30. Box. No. I się dusisz! 200! Dobra, 2-0 jest, 2-0. Dobra, ostateczna runda, muszę ją wygrać. Muszę wygrać tą rundę. Muszę wygrać tą rundę i wtedy powiem wam moją opinię o... Oj! Nie! White? Kill off? Dobra. Dobra, nie, nie, nie. Go trzeba rozwalić w jakiś sposób. Dobra. 30. Full box. Dusisz się w zonie? Ja się duszę chyba. Dobra, idę tu. 200! Dobra, 3-0. Wbijamy do nich na Discorda. Co się stało? Co się stało, ekipa?
No co? No ty oszukujesz, bo ty masz jakieś te cheaty. Masz cheaty jakieś.
Mi się mylą przyciski.
A jeśli u was też nie działają przyciski w myszce, to polecam wam Attack Shark V3 Pro. Bardzo tania, a przy tym naprawdę dobra myszka. Dodatkowo po wejściu z mojego linku jest jeszcze taniej.
O mój Boże, Endi, skąd ty tak dobrze edytujesz?
Używam myszki Attack Shark V3 Pro.
Okej, na 100% też ją kupię.